A ja dzisiaj pokażę wam, w jaki sposób można zdobyć, e, znaleźć ducha, albo jaki jest mniej więcej proces tego e, zdobywania ducha na, mm, na moim customie. E, jest to siedemdziesiąt dziewięć pięć re, y, multiplier, czyli nasze sanity zaczynamy siedemdziesiąt pięć, mamy dwieście procent sanity draina. Jest sprinting, mamy ten sam speed, a przez to, że to jest no evidence, to żeby było łatwo zgadnąć ducha, to duch ma również speed sto procent, żeby się nie różniał od normy, żeby łatwiej było go po krokach. E, Changing favorite room high, roaming frequency high, event frequency high, a to ze względu na to, żeby było więcej możliwości znaleźć, jakby przez to, żeby zwiększyła się, spotęgowała się jakby liczba eventów, żeby, no, żeby tak to po prostu nazwać, żeby na przykład można było coś airball event, dzięki czemu możemy od razu o niego skreślić, że po prostu łatwiej było nam niektóre duchy wydedukować. Setup time zero oczywiście, weather random, hiding of places low, jest mało miejsc, nie mamy sanity ani activity monitora, zaczynamy bez fuse boxa, będzie wyłączony i nie widzimy go na mapie, ale to na Tanglewoodzie nie powinien być problem. Więc na tym sobie dzisiaj zagramy. To jest mój custom, którego nie opracowałem, od jednego youtubera go wziąłem. E, To jest po prostu, jeśli ktoś by chciał go powtórzyć, to nie ma nic prostszego, tylko wziąć preset y, Insanity i w Ghostie zmienić y, Evidence Given na zero i od razu dostajecie to, co ja tu mam. Więc zagramy sobie na tym dzisiaj i pokażę wam mniej więcej, jaki jest mój... Co myślę sobie na starcie każdej inwestygacji, co sobie myślę, yy, nie, co sobie myślę i jaki jest taki mój, że tak powiem, plan działania. Więc tak, yy, zacznijmy sobie na Tanglewoodzie. To podchodzi już pod Apokalipsę jeden generalnie. To, to jakby ten mój multiplayer, bo trzeba mieć przynajmniej sześć multiplayera, tylko trzeba grać na Sunny Meadows, a Sunny Meadows to jest ten zakład psychiatryczny. Ja w niego nie, nie grałem. Raczej nie grałem w niego tak dużo, żeby jeszcze czuć się pewnie i nie mam Parabolic Microphone level trzy. Więc tak, co biorę na sam początek? Na sam początek lubię wybierać... Mm, jeśli bym szedł po Perfect Investigation, to bym brał aparat, ale przez to, że nie idę, to lubię wybierać E M F-a. Niestety latarkę, bo nie mam tego ten, jeszcze zbieram kasę na to, żeby go ulepszyć. Headgeara na level drugi, żeby mieć latarkę jako headgear. Nie zapomnijmy o incensie, zawsze incens jest bardzo ważny. No i raczej to będzie tyle, czasami jeszcze zamiast E M F-a biorę to, a to już tam w jakichś kolejnościach. Firelighty weźmiemy później, ja zawsze lubię robić.
Okej, jaka jest szansa na Blood Moona akurat kiedy nagrywam odcinek? Mogę tego nie przejść, od razu wam mówię, gdyż duchy na Blood Moonie poruszają się pięćdziesiąt procent szybciej. Więc ja nie znam kroków, jak się, jak się duch porusza pięćdziesiąt procent szybciej. Ja nie znam, ja znam tylko jakby bazowe wartości. Also mój Sanity Drain jest jeszcze większy niż powinien być. Czyli nie dość, że mam włączone na maksimum Drain Sanity, czyli tak naprawdę zanim dojdę do Fuseboxa, to powinienem już być w Hunting Threshold dla takiej Tei. Więc tak, najpierw włączymy sobie Fuseboxa, to jest najważniejsze, co można zrobić. Żeby nie tracić już tego Sanity ważnego. I teraz można powoli lokalizować już sobie Ghost Rooma, czyli po prostu chodzić z E M F-em i czekać na jakąś, na event, na interakcję. Ale zobaczę, gdzie mamy może jakieś. Okej. Duch wychodzi stamtąd, czyli zakładam, że gdzieś tu jest nasz Ghost Room. Okej. Wydaje mi się, że jak na sto pięćdziesiąt to jest bazowa, to jest demon. Chyba że już nam tak spadło Sanity. Bo nie jest to Moroi, nie jest to to, nie jest to to. Nie jest to Shade na sto procent. Jeszcze nie będę ich skreślał. Dobra. Hunt dobiegł końca. Dobra, więc tak. Duch jest szybszy niż zwykle, ale to wydaje mi się, że to jest przed Blood Moona. Nie wiem, jakie mam Sanity aktualnie, ale wydaje mi się, że pozytywnie, że to jest demon. Czemu? Byłem w, w ciemności, no nie oszukujmy się, niedługo. Raczej szybko włączyłem korki. E... I teraz tak, czemu na pewno nie ci? Revenant bardzo wolny. Jeśli Revenant cię nie goni, to jest bardzo wolny. E, Shade eventuje w tym samym pokoju co ja, to jest niemożliwe dla Shade'a. Moroi nie, mam jeszcze za niskie Sanity, a po drugie nie był ten duch za bardzo szybki. Nie był on szybki, a Moroi raczej jest szybka, a przynajmniej na No Evidence, kiedy Sanity mam od razu z, jakby z marszu obniżone. Deogen nie, oczywiście, bo Deogen by do mnie szedł, od razu on wiedziałby, gdzie jestem, jakby nie wiedziałby, gdzie jestem, tylko wiedziałby, znaczy tak, wiedziałby, gdzie jestem, a Teja, młoda Teja, gdyby to był rzeczywiście atak od Tei, bo Teja może atakować na siedemdziesiąt procent Sanity, e, Teja byłaby strasznie szybka, ona byłaby morderczo szybka, bo to jest jeszcze młoda Teja, jeszcze nie zdążyła do, do domu wejść. E, Możliwe, że to jest też Yokai, a chociaż też wątpliwe, nie wiem. No musimy porobić jeszcze testy. Przynajmniej już teraz wiemy, gdzie jest Ghost Room. Ja se muszę chyba wziąć krucyfiksa, ja tam nie wchodzę bez niego. Teraz tak. Wejdziemy tutaj i tu będziemy ducha lupować. Czyli tak, krucyfiksa tu sobie rozłożymy, żeby nie mógł nam je zhuntować. O, huntuje. Dobra. Posłuchajmy. Coś przyspieszył. Coś przyspieszył. Idę tak, idę teraz po motion sensora pójdę. Już i tak jestem w hunting threshold, więc nie muszę się sanity mniej więcej przejmować. Mare? Nie, oni, Airball Event, dobra, to nie jest oni. Teraz tak. Biorę kolejnego incensa, biorę sól i biorę motion sensor, żeby zrobić test na Raiju. Sól oczywiście z wiadomych powodów, chcemy zrobić test na Wraith. Rozstawimy tu motion sensora. I chyba zrobimy test na Yokaja. Znaczy na Hunta? Ja. Dobra. Jestem Twinsy. Czyli Blink muszę jeszcze sprawdzić. Blink jest normalny, to nie jest Phantom. Phantom miał zna znacznie krótszy ten Blink, dobra. Wdepnął w sól. Więc to nie jest Wraith. Jop.
Dobra. Może zrobić test na Mylinga, bo nie uważałem. Shadowform Ghost. Okej. Więc tak. Mm. Nie jest to Raiju, nie jest to Wraith. Raczej. Nie jest to Jinn, nie przyspieszył strasznie do mnie, jak biegł z daleka. Zrobiłem na niego test. Poltergeist. Możemy sobie zrobić Polterpila. O, huntuję. Nie, to nie jest Myling. Nie, idzie do mnie. Okej. Okej, więc tak, to na pewno nie jest Poltergeist. Na pewno nie. Teraz już jesteśmy raczej pewni. To nie jest Yurei chyba. Okej, zamknijmy te drzwi. Możliwe, że to jest po prostu Yurei. Jeśli otworzy te drzwi, którekolwiek drzwi otworzy. O, jest hunt. Dobra. To nie jest Spirit. Gdzie on jest? To nie jest też Obake, nie wydaje mi się. Trzy, cztery, pięć. Nie, nie otworzył na oścież tych drzwi. Otworzył tak tylko. Otworzył je tak sobie, więc to nie jest Yurei. To nie jest Hantu, nie wydaje mi się. To nie jest Mimic. Wydaje mi się, że zachowuje się tak samo podczas każdego Hunta. Eee, Onryo, Goryo, Banshee, Mare, Demon. No nie mam jak tego sprawdzić.
Żadne z tych duchów nie ma innego hunting threshold z wyjątkiem Mare, która po ciemku huntuje szybciej. Więc mam po prostu wrażenie, że to jest demon. Czekaj. Możemy zrobić sobie timer. Eee, zaraz go pobiorę. To jak wejdę do wana. Jeszcze nie, czekamy na hunta, bo on zawsze, zazwyczaj się zdarza dosłownie tak, że on zrobi hunta, jak akurat będę tam szedł i zmarnuje swojego sprinta i nie zdążę wrócić. Tego byśmy bardzo nie chcieli. Czekaj, muszę też zobaczyć, czy on ma line of sight speed, muszę się trochę z nim ten... Czy on przestał huntować? Halo? Gdzie jest hunt? Czemu jeszcze nie ma hunta? Dziwne. Nie zincensowałem go przecież podczas tego hunta. O. Jest. Dobra. Dobra, teraz możemy iść. Czy to jest Yurei? Czekaj. To nie jest chyba Yurei. Pomimo tego, że otwiera wszystkie drzwi na oścież. Jezu, ale Bloodmoon, dobra. Dobrze, że to się nagrywa, Jezu. Mm. Nie wiem, czy wziąć Parabolic Mic'a, czy wziąć jeszcze jednego Incensa. Wezmę chyba Parabolic Microphone, można później wykonać test na Onryo. A to jest po prostu jakby demon, tak mi się wydaje, no. To nie jest Raiju, to już uzgodniliśmy.
Okej, huntuję. Okej, zobaczmy. Dobra. Przestań. Więc tak, to nie jest Myling. A, bo on tam jeszcze siedział, okej. Już? Okej, przeczytaj na side speed up. Okej, wydaje mi się, że jest normalny. Co ten duch taki szybki? Zginę. Jezu, on miał farta. Co on taki szybki był? Jezu. Nie mam incensa, ładuję się z powrotem do wana. Biorę nawet dwa. Tutaj nigdy nie wiadomo. W sumie test na Onryo. Pewnie teraz na tym etapie mam już zero sanity. Więc tak, cztery dadzą mi osiemdziesiąt, czyli nie będę w hunting threshold, chyba że demona. Dobra. Weźmy te cztery. I zróbmy Onryo test. Więc tak, zostawmy to tutaj. Weźmy to. Mamy incensa, dwie świeczki. Gdzieś tu jest ghost room, chyba ten. To było zimno poprzednim razem. Tak, to jest ten ghost room. Poczekaj.
Jedno. I termometr. trzy stopnie. dwadzieścia. dwadzieścia dwa. Nie wydaje mi się, że to był Goryo. dwadzieścia jeden. To jest na pewno Ghost Room na sto procent. Ale nie wydaje mi się, że to jest Goryo. Pomimo tego, że chyba nie zmienił go raczej całą grę, to nie wydaje mi się, że to jest Goryo. Bo Goryo nie może zmienić swojego ulubionego pokoju. Ten duch. On nie może go zmienić. Ale Goryo, przez to, że nie może go zmienić, to też bardzo mało roamuje, czyli bardzo mało wychodzi z tego pokoju. A on nam robił eventy, tu nam robił event, tam nam w kuchni robił event, on robił mnóstwo tych eventów. Stąd moje takie obawy, że to może nie być Goryo. Dobra, zapalmy. Przeprowadźmy test na Onryo. Jak coś, to się od razu stąd wynosimy. Mamy incensa. Hej, za coś to od razu biegnę w kierunku... Tak, to nie jest Yurei. Wykreślonego mamy go? Tak, to nie. Jedna, druga, trzecia. Tak, to jest Onryo. To jest Onryo. Czemu, co to właśnie był za test? Test polegał na tym, test polegał generalnie na tym, na Onryo, że e, zapala się trzy krucyfiksy, znaczy zapala się trzy, trzy świeczki i się robi krucyfiksa wtedy wokół nich. I jeśli hunt wywoła się w przeciągu sześciu sekund albo dziesięciu, jakoś tak, to jest to Onryo, więc jest to Onryo. Dziękuję bardzo. Trudna inwestygacja na, na Blood Moonie, ale udało nam się. To jest, jak to nie jest Onryo, to mieliśmy po prostu bardzo dużego pecha, po prostu to był demon, który użył swojej umiejętności zaraz po zgaszeniu trzech. Dokładnie, po prostu mieliśmy pecha. E, to był demon, który użył swojej umiejętności dosłownie trzy sek- dosłownie sekundę po tym, jak e, dosłownie sekundę po tym, jak my zapaliliśmy świeczki, czyli to po prostu był mega unlucky, bo przeprowadziliśmy dobry test na Onryo, wyszedł ten test, tylko to po prostu było unlucky z R N G, bo akurat demon postanowił, że będzie huntował.
No i co? No i pech. Yy, Demona byłem pewny tak naprawdę przez całą grę. Tutaj na końcu zwątpiłem, bo myślałem, że to był test na Onryo, nie pomyślałem. No nic, moja wina. Yy, no ale co? Mam nadzieję, że to cokolwiek rozjaśniło. Albo nie rozjaśniło, tylko wytłumaczyło, na czym polegają evi- no evidence. Ja to przeprowadzam tak, może robię to źle, może robię to w jakiś sposób, który nie jest najbardziej optymalny, ale dla mnie jest on najbardziej intuicyjny i wydaje mi się, że i tak te duchy zgaduję, i tak zgaduję na no evidence, nawet te najtrudniejsze duchy typu Mare, Yurei, Goryo i takie inne, które mają y, najtrudniejsze traity, które najciężej wyłapać albo najciężej osiągnąć podczas No Evidence Runa. No niestety tutaj mieliśmy pecha, a byłaby fajna gra na Blood Moonie, jakby jeszcze fajny multiplayer, bo Blood Moon daje trzy... Ile? Blood Moon daje dziesięć procent naszych zysków. No, co zrobić? Byśmy mieli takie dobre trzy tysiące pewnie. Nie no, bez, bez przesady. Byśmy mieli takie... No, z dwa koła pewnie byśmy mieli. Dobra. To było na tyle. siedemnaście minut spędziłem w Ghost Roomie. sto dziewięćdziesiąt cztery interakcje, osiem huntów, cztery eventy. To był demon. Niestety. Main bathroom to było bone location. Ta abilities used to była na końcu, kiedy zrobiliśmy test na Onryo, to on wtedy użył swojej umiejętności, a potem użył, a na, jak wcześniej użył jej na początku samym, kiedy nas bardzo wcześnie zhuntował. No to trochę moja wina, jakby Onryo nie ma hunting threshold, wydaje mi się, że nie ma zawyżonego. Wydaje mi się, że może huntować zwyczajnie od pięćdziesięciu procent i może huntować zaraz po zgaszeniu trzech świeczek w Ghost Roomie, wtedy też może z zrobić hunta. No nic, dałem się nabrać. No nie jestem z tego jakoś bardzo zły. To był trudny run jeszcze na Blood Moonie, gdzie duch jest szybszy niż normalnie i duch jakby zżera więcej sanity. Co zrobić? Dobra, mam nadzieję, że to nawet jak nie pomogło, to przynajmniej było jakkolwiek entertaining. Więc to było na tyle. Cześć.